Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Trojanky. W dzisiejszym fascynującym odcinku omówimy gatunek Longisquama. Longisquama. Istnieje tylko jeden gatunek Longisquama insignis, znany ze słabo zachowanego szkieletu i kilku niekompletnych odcisków skamieniałości ze środkowej i późnego triasu i późnego triasu. Badacze Haubold i Taut uważali, że struktury te były długimi, zmodyfikowanymi łuskami przymocowanymi parami do bocznych ścian ciała, jak sparowane błony ślizgowe. Za to inni badacze umieszczali wagi inaczej. Unwin i Benton zinterpretowali je jako pojedynczy, nieprawany rząd zmodyfikowanych łusek, które biegną wzdłuż grzbietowej linii środkowej. Natomiast jeszcze inni, na przykład Fesser w 2006, uważali, że struktury te wcale nie są częścią Longisquamy, że są po prostu liśćmi rośliny, które zachowały się wraz z samą Longisquamą. Longisquama charakteryzuje się charakterystycznymi strukturami powłokowymi wzdłuż grzbietu. Holotyp jest jedyną znaną skamieniałością zachowującą te wyrostki wyrastające z tyłu szkieletu. Ma 7 wyrostków układających się promieniście w wachlarzowy wzór, ale końcówki nie są zachowane. Podobnie jak długie łuski, cechy szkieletowe Longisquamy są również trudne do zdiagnozowania. W rezultacie Longisquama została powiązana przez naukowców z wieloma grupami zauropsydów.
Ponowne badania skamieniałości w 2012 roku wykazało, że nie można potwierdzić obecności okien w czasie kluczowej dla klasyfikacji jako archozaura. Za to w rzeczywistości fragment czaszki w jednej ze skamielin wcześniej został wykorzystany do uzyskania obecności przedoczodołowych. Nie zawiera żadnej rzeczywistej kości. Za to w tym badaniu stwierdzono, że żadna z proponowanych klasyfikacji longisquamy nie może być potwierdzona ani odrzucona przy użyciu dostępnych dowodów. Autorzy badań wstępnie umieścili longisquamę wśród Archopmerła. To powiem źle. Archosauromorpha. Tak powiedziałem bardzo źle. Trudno, tu będzie gdzieś nazwa. Gdzieś. Nie wiem, pewnie na środku gdzieś, bo nie chce mi się dawać gdzieś w rogu. Między pióropiórzami one, te pióropiórza, te wyrostki, były od siebie oddzielone o jakoś nie wiem ile, ale nie były z sobą połączone. Więc w tym odcinku opisałem longisquamę insignis. Dziękuję za oglądanie.
Mówię pa. Żegnam. Mówił Triangle. Dla tych, którzy zostali do tego momentu. Tak. Niech się czyta Triangle. Mówi, nie czyta. Mówi.